Co roku Wielki Post jest czasem, kiedy odnajdujemy prawdę o Bogu, o naszej relacji z innymi, ale też i prawdę o samych sobie. Sprzyja temu i popiół, który przyjmujemy w środę popielcową, sprzyja temu liturgia, ale też jest to czas bardzo szczególny, bo w tym roku jego początek zbiegł się z pierwszą rocznicą pełnoskalowej wojny, którą Rosja toczy na udręczonej Ukrainie. Tradycyjnie w Wielkim Poście podejmujemy takie dzieła jak modlitwa, jałmużna, post. W tym roku mamy świadomość, kto konkretnie potrzebuje. Widzimy zdjęcia ludzi umierających pod bombami, ludzi, którzy zostali okaleczeni przez napastników. Widzimy zdjęcia dzieci pozbawionych rodziców i rodziców, którzy stracili swoje dzieci. To jest wielkie wezwanie, wołanie do Boga i w tym kontekście mamy zawierzyć nasze życie Panu Bogu. Zawsze Wielki Post jest wezwaniem: nawracajcie się, powróćcie do siebie, to znaczy do tego, kim naprawdę jesteście, braćmi i siostrami tego samego Boga, braćmi i siostrami, którzy niosą sobie pomoc, którzy starają się tak jak potrafią modlitwą błagać o to, aby na tym świecie było mniej cierpień, aby ludzie nie zadawali sobie tak straszliwych ran. Ten post możemy przeznaczyć, czy zyski, jakie uzyskamy z ograniczenia naszej konsumpcji, właśnie na potrzebujących, na działania Caritasu. Ale też naszą modlitwę, poszukiwanie prawdy o sobie możemy przeżywać poprzez rekolekcje. Dzisiaj obok tych rekolekcji parafialnych, grupowych, akademickich, także często ludzie udają się do klasztorów na kilkudniowe rekolekcje, odrywając się od tego, co ich zniewala. Ten post ma nas uczynić ludźmi bardziej wolnymi, dostrzegającymi optymizm, bo Pan Bóg jest blisko, pochyla się nad nimi, nad nami, nikogo nie pozostawia obojętnymi. Jemu zawierzamy także naszych braci i siostry. Wszystkich prosimy, abyśmy tego czasu, tej okazji nie zmarnowali.